Reginka, wiesz co, a powiedz mi, jak ty myślisz, będą w tym roku te święta Bożego Narodzenia?
No wiesz co, Madzia, wydaje mi się, że tak. Dlaczego miałoby nie być?
No bo mój pasterz zawsze o tej porze to już, wiesz, tak szykował się, kazał mi w ogóle tam szukać jakichś świeczek.
Też mi się tak wydaje, że ten mój pasterz tak zwykle wcześniej się szykował, a teraz taka cisza, nic nie mówi, nie pogania, żadnych świeczek, żadnych wieńców. Wygląda to podejrzanie.
No właśnie, zawsze o tej porze to już kazał mi się szykować, już byłam strzyżona. Zawsze też jeszcze kazał mi szukać jakichś gałązek na stroiki. A teraz? Teraz patrz, Reginka, mamy nawet czas, żeby się spotkać na kawę. Przecież myśmy nigdy nie miały czasu się spotkać o takiej porze.
Wiesz co, Madziula, masz rację, ja nie mam zielonego pojęcia, co się dzieje z tymi naszymi pasterzami. Jakoś tak się ociągają w tym roku.
Poznajesz ten dzwonek?
No jej, no pewnie, że poznaję. Nareszcie są.
To pasterz idzie. Ciekawe, który to.
No, Regina, w końcu! Mam ciebie, znalazłem ciebie.
No.
Rafał, twoja owieczka też tutaj, Magda też siedzi.
Magda, no cześć, skarbie ty mój, o jako fajno.
Co wy tu robicie? No fajna, a twoja też bardzo fajna.
No nie, ty dziążki, fajnie, że jesteście, słuchajcie. Czas się przygotowywać do świąt. Boże Narodzenie za pasem, a wy siedzicie i pijecie kawkę.
My tutaj nie mamy jeszcze nic przygotowane, a tu już adwent się zaczął, już wszystko jest tuż, tuż i teraz co? Jak my to mamy zrobić?
No właśnie.
No, pasterzu Rafałku, to nie tak, że my tu sobie siedzimy, pijemy i nic nas nie obchodzi. Myśmy właśnie na ten temat dyskutowały. No bo zawsze informacja była wcześniej, tak, że jakieś świeczki w Lidlu trzeba kupić, że jakieś igiełki pozbierać, że jakieś strzyżenie, a teraz nic żeście nie mówili. No myśmy były zmartwione tym faktem. No ale cieszę się, bo lepiej późno niż wcale.
Faktycznie, my was przepraszamy, bo no nic my nie przygotowali, to jest racja, ale teraz my przed chwileczką z Rafałem rozmawiali, no i bardzo byśmy chcieli was zabrać razem z dziećmi, które z nami będą tutaj brały też udział w tych roratach, właśnie w taką podróż, po to, żeby wam pokazać i kościół, i stary kościół, taki stary bardzo budynek, to u ciebie będzie Magda, i taki bardzo nowy kościół, co będzie u nas Regina.
O, u was właśnie, bo wy macie nowy. Zanim przeżyjemy Boże Narodzenie, chcemy was zaprosić, żebyście poznali tajemnicę Kościoła. I nie tylko ciebie, Magdo, i nie tylko ciebie, Regino, ale chcemy zaprosić również wszystkie dzieci na wielką przygodę adwentową zatytułowaną właśnie Tajemnice Kościoła.
I będziemy mówić o wszystkim, co się znajduje w kościele, tak żebyście wiedziały, jak to wszystko wygląda i żebyście były dobrze przygotowane na przyjście naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa.
Magda, ja ci coś powiem i tobie, Regino, też. I wam, drogie dzieci.
Chodzicie do kościoła co niedzielę, a nawet jestem przekonany, że wielu z was nie zwróciło uwagi na takie piękne tajemnice, jakie kryją wasze kościoły, na te cuda, jakie są w waszym kościele. I zanim, Magdo, przywitasz tego dobrego pasterza, to chcemy, abyście wy, drogie owieczki i wy, drogie dzieci, poznali te piękne tajemnice, jakie skrywają nasze kościoły. Twój nowy kościół i nasz stary kościół.
Tak, i też zobaczycie różnicę, że każdy kościół może wyglądać inaczej, ale w każdym kościele chodzi przecież o to samo. O to, żeby dobrze czcić Pana Jezusa i modlić się do Niego.
Pastuszku Maćku i Rafałku, jak to dobrze, że jednak troszkę nam opowiedzieliście o tym, co będzie się działo w najbliższym czasie. Bo ja to się bałam, że o nas zupełnie zapomnieliście. Jesteśmy ciekawe, jak to wszystko będzie wyglądać.
Drogie dzieci, może Regina i Magda nie będą tutaj z nami brały udział w konkursie, ale po każdym dniu będzie przygotowane dla Was pytanie. I w opisie tego filmiku, dzisiaj jeszcze nie, ale jutro i pojutrze i każdy następny dzień będzie link do specjalnego formularza, w którym będzie pytanie i Wy wyślecie odpowiedzi na te pytanie. I codziennie i w naszej parafii, czyli mojej i Reginy, jak też i u Was, Rafale, w Waszej parafii, czyli u Rafała i u Magdy, będzie można codziennie wylosować jakąś ekstra nagrodę.
U mnie i u Magdy.
Także zachęcam Was do tego, żeby klikać tam na dół w link do tego formularza i wysyłać odpowiedzi. Dzisiaj jeszcze nie, ale od jutra już na pewno.
A słuchajcie, nagrody zarówno w parafii u Reginy i u pastuszka Macieja, jak i u Magdy oraz w naszej parafii tutaj w Kochłowicach będą do odbioru w zakrystii zaraz następnego dnia. Będzie specjalny kartonik, roraty zatytułowane, gdzie będzie można podejść i znaleźć swoją nagrodę podpisaną z imienia i z nazwiska. Serdecznie Was zapraszamy, drogie dzieci.
Także Regina, Magda, idziemy w podróż.
Tak, zostaw tą kawę, dziełka, idziemy.
Idziemy. Zabiorę Cię, dobra?
Ja ciebie też, chodź, chodź.